Another chains love won't break. Another chains love won't break.
Siemano.
Pamiętasz tę melodię? To znaczy, że emerytura jest bliżej niż myślisz. Zainwestuj w dodatkową emeryturę i załóż konto emerytalne w ING. Czeka na Ciebie do 500 zł w promocji.
Dodatkowa emerytura to pieniądze zgromadzone na indywidualnych kontach emerytalnych IKE lub IKZE. Zapisy do promocji Plan na jutro trwają do 12 grudnia 2025, a jej regulamin dostępny jest w placówkach lub na www.ing.pl. Materiał marketingowy ING Banku Śląskiego S.A.
Siemano, siemano. No, witam na dwóch live'ach.
ETS 2 Live Short.
Locked inside my memory, and only you possess the key. No longer drowning and deceived, all because you came for me. Locked inside my memory, and only you possess the key. No longer drowning and deceived, all because you came for me. All that time I sat alone in my tower, you were just honing your powers. Now I can see it all. I can see it all. You dug me out of my grave and saved my heart from the fate of Ophelia. Keep it 100 on the land, the sea, the sky. Pledge allegiance to your hand, your team, your vibes. Don't care where the hell you've been. 'Cause now you're mine. It's about to be the sleepless night you've been dreaming of. The fate of Ophelia. You saved my heart from the fate of Ophelia.
Siemano, siemano. No, witam na dwóch live'ach.
ETS 2 live short. Musimy wyłączyć ETS-ika na chwilę. Czekaj.
No i siema.
Your husband is coming.
Sobie tytuły jeszcze ustawiam, wiesz? Żeby wszystko było wiadome. Halo, halo. Cześć, Olek. Zaraz ustawię tu wszystko i możemy się nawet połączyć. Włączę Iwonę wtedy. Bo jak widzisz, ściągnę dwa live'y równocześnie. Ustawiam wszystko tak, jak powinno być. Chwilkę. Dajcie mi jeszcze 10 minut. Za 10 minut będziemy grać. Ogarnięte. Dobra. Można włączyć Iwonkę. Olek, masz link do wtyczki wysłany na Discordzie. Jak coś.
Macie Iwonkę odpaloną, możecie pisać, bo dzisiaj wszystko działa. Wczoraj w ogóle serwery miały jakąś zawiechę, awarię. Sprawdzę jeszcze.
WD. Sed. S.
Działa. No i git. No i gitara. A co tam u was?
Nick Hatbot. Sed. https://almylinks.com/olof124.
Działa? Wszystko działa. Git. Discorda. Dzwonię Olek do ciebie, odbierz. Dzwonię Olek do ciebie, odbierz. Działa wszystko. Działa wszystko. Dobra, możemy grać wtedy. Jak działa wszystko, to ładujemy grę i jedziemy z tym tematem.
Siema.
Siema.
Czy ty żeś odpalił znowu live'a, jak wtedy miałeś i teraz odpaliłeś?
Zainwestuj w
Nie, nie miałem live'a, teraz dopiero wszystko dobrze ustawiłem i ty.
Ale przedtem też. Ale przedtem też coś ustawiałeś na live'ie.
Teraz mam live. Teraz mam...
Pieniądze zgromadzone na indywidualnych
Nie wiem, była 8 chyba wtedy.
Teraz już jest dobrze.
Zapisy do promocji 12 grudnia 2020
Dobrze mam ustawione teraz wszystko to.
Ja też będę robił live'a za niedługo. Wczoraj robiłem z 22 live'a.
Materiał marketingowy USA.
Jak co to masz wtyczkę? Ci wszystko powysyłałem, także możesz też takie live'y robić. Jak semi.
A takich to ja nie robię.
A takie najbardziej się wybijają na YouTube. A zgadnij, kto mi to ustawił.
To.
Chatbot. Sed.
Nigdy w życiu nie zgadnie.
Siemaneczko. Zostaw subę i łapkę w górę, miłego oglądania.
Co, święty Matek?
Nie. Matex nawet nie wie.
To kto?
Mateusz. Ale inny Mateusz.
Dobra, już wiem, o kogo ci chodzi. Ja pierdolę o tego geja. Ej, przepraszam. <clears throat> No to tak wygląda, jak robił live z kamerką, to tak wygląda, no co, szczerze mówię. Krzywy ryj i chuj.
Tylko musiałem bitrate zmniejszyć do 2000.
I on mi też to wysłał, kuźwa, tą wstyczkę.
O, zajebista ona jest, bo ona na wszystkie platformy ona działa, nie? Najlepsza z tych wszystkich wtyczek, które miałem do tej pory.
Ty tylko byś musiał sobie chyba zmienić, bo na tej wtyczce to ci grę nie pokazuje, nie?
Co?
Tyle ci powiem.
Mateusz mówi, że tak shorty się robi. Że gry całej nie widać, nie? A to jest...
W ogóle gry nie widać. Mi o to chodzi, że...
Jak gry nie widać? Coś widać grę.
No... Ale mi chodzi na tej wtyczce shorts, nie, w ogóle nie widać gry. No ja ci wyślę rzut ekranu, sobie zobaczysz.
Czekaj. No to zaraz
No masz, wysłałem ci rzut ekranu, że nawet gry tam nie widać.
to ustawimy.
Też widać grę. Ja widzę grę na podglądzie.
No to czemu na YouTubie nie widać na tej shorts?
Bo jest zawsze short opóźniony trochę.
Gry?
To będzie widać. Na zapisie zobaczysz sobie.
No kuźwa, tak widać, że nie widać. Nawet do teraz.
No mówię, bo short jest opóźniony zawsze.
A jo, opóźniony jest rzeczywiście, ale to jak?
<laughs>
Jak do mnie powiedziałeś siema, dopiero w tym momencie jest.
No jest zawsze takie opóźnienie na shorcie.
No
Jak robisz shorta.
to czemu mój jeden kolega to nie ma takiego opóźnienia, jak robi też na shortcie i normalnie?
Bo może ma na Streamlabsie.
A może jo.
Bo że Streamlabs nie ma takiego opóźnienia. Ja później pokombinuję z tym opóźnieniem, ale na razie mi się nie chce bawić.
A wczoraj robiłeś live'a? Robiłeś, jo? Jo.
Mogę ci nawet pokazać tą wtyczkę, to może razem ustawimy, żeby nie było takiego opóźnienia, co? Masz deskę?
Dobra, mam jeszcze z tym. Nie mam.
O kurwa, chuju.
No co, no kurwa. Potrzebowałem miejsca i chuja nie ma.
A jakbym wyłączył tego zwykłego live'a i zostawił tego shorta, zobaczymy?
Abym się bał tak robić, Damian. Lepiej ty to zostaw.
Ja już to zrobiłem. Masz tylko short.
Ja pierdolę. I zobaczymy, czekaj, wejdę.
Masz...
Czekaj, wejdę do ciebie.
Czekaj.
Nie, też jest opóźnienie, jak wyszło.
Bo muszę to ustawić. Czekaj chwila.
Nie, są dwa live'y.
Co ty się gorączkujesz, kurwa? Ciśnienie ci pierdolnie i nie gorączkuj się. Chłopie. 2 czy 1?
Nie wiem, co ty do mnie pierdolisz, ale dobra.
A jo, 2 są. To czekaj. Shorta sobie zostawię, a tego wyłączę.
O skurwysyn. Ale jebło.
Przerwij. Papa. Zwykłe live'iku. Przerwij transmisję, tak. No i teraz short tylko został.